Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak pobrać produkty z Allegro do naszego sklepu internetowego. Na samym początku musimy utworzyć nowe konto Web A P I. Klikamy Aukcje, Konfiguracja modułu Allegro. Dodaj nowe konto Web A P I. Wpisujemy nazwę. Może być ona dowolna. Uzupełniamy numer kraju, w tym przypadku jest jedynka, pozostawiamy ją bez zmian. Następnie klikamy stronę do zarządzania aplikacjami Allegro. Zostajemy przekierowani na naszą stronę Allegro. Logujemy się swoimi danymi. Klikamy Zarejestruj nową aplikację. W miejscu nazwa aplikacji również wpisujemy dowolną przez nas wymyśloną nazwę. Opis aplikacji jest opcjonalny, nie musimy go wypełniać. W tym miejscu kopiujemy adres naszego sklepu internetowego. Wklejamy. Zaznaczamy i zapoznaliśmy się z regulaminem. Oczywiście wcześniej go czytamy. Klikamy Dodaj. Jak widzimy, aplikacja została dodana. Kopiujemy klient I D. Wklejamy w to miejsce. Następnie kopiujemy klient secret i wklejamy w to miejsce. W statusie zamówienia nieopłaconego zaznaczamy oczekiwanie na płatność. Natomiast w statusie zamówienia opłaconego zaznaczamy w trakcie realizacji. Następnie klikamy zapisz. Dostaliśmy informację, czy chcemy powiązać te konta. Zaznaczamy powiąż konto. Jak widzimy, pomyślnie dodano obsługę nowego konta Web A P I. Klikamy raz jeszcze zapisz. Następnie klikamy aukcje, konfiguracja modułu Allegro, import produktów z aukcji Allegro. W tym miejscu mamy wybór konta A P I. Pozostawiamy naszą damę. Stawkę V A T również pozostawiamy bez zmiany. Jeśli jednak w naszym sklepie przeważają produkty, które mają inną stawkę V A T, wtedy należy to zmienić. Jeśli jednak chcesz ustawić, aby ceny w Twoim sklepie były większe o dany procent, wtedy wpisujesz tą wartość w tym polu.
Tę opcję zaznaczamy, jeśli chcemy, aby nasz sklep pobrał zamówienia już z Allegro. Następnie klikamy Importuj. W ciągu minuty sklep importuje około stu aukcji. Przy większej ilości aukcji czas importu będzie odpowiednio dłuższy. Nie wyłączaj tego okna i zaczekaj do końca jego procesu. Jak widzimy, import produktów został zakończony. Klikamy teraz w nasze produkty i kategorie. I jak widzimy, produkty zostały pobrane. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.